I ty możesz zostać superbohaterem. To tytuł konkursu plastyczno-literackiego przeznaczonego dla dzieci i młodzieży od lat siedmiu do piętnastu.
Konkurs, który swoją tematyką zachęca i nawołuje do udzielania pierwszej pomocy. Chcemy, żeby i dzieciaki, i młodzież z terenu Jeleniej Góry, bo to właśnie do nich skierowany jest ten konkurs, żeby mogły zainteresować się tą tematyką, zachęcić też innych poprzez tworzenie pracy plastycznej, poprzez tworzenie pracy literackiej, która polega na wymyśleniu prostego hasła zachęcającego do niesienia pierwszej pomocy.
Prace plastyczne mogą zostać wykonane w dowolnej technice w formacie do A trzy. Liczy się kreatywność.
Może to być ołówek, może być forma malarska, farby akwarelowe, tempery, może być to tusz, może być węgiel. No i oczywiście techniki własne, wymyślone przez dzieci, czyli może to być kolaż, który bardzo pięknie się sprawdza. Może to być mm, łączenie papieru z guzikami, z, z cekinkami, z kamyczkami.
Praca należy dostarczyć osobiście lub pocztą do J C K Muflon w terminie do szóstego października.
Wyniki dwudziestego piątego października podczas uro-, uroczystego wernisażu, który odbędzie się u nas w Galerii Muflon o godzinie siedemnastej.
Utalentowanych jeleniogórzan zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie i zmierzenia się z tematem. Na zwycięzców czekają atrakcyjne nagrody. To kolejne już działanie w ramach projektu Jeleniogórska Akademia Młodego Ratownika.